Cześć! Dzisiaj chciałem pomówić troszeczkę o programie szachowym do nauki gry w szachy, gdzie możemy też trenować, uczyć się, no i rozgrywać partie szachowe, ale się bawić. Też jest dużo możliwych różnych opcji rozrywkowych, jeżeli chodzi o szachy. Także jeżeli nie ma już zupełnie z kim grać w szachy, ani się uczyć z kim grać w szachy, a dobrze by było, żeby jednak ktoś jakoś w jakąś interakcję wchodził i odpowiadał nam jakimiś właściwymi ruchami, a nie zawsze chodzi tylko o rozgrywkę w szachy, no to dobrze jest wspomóc się jakimś programem. Dzisiaj chcę pokazać taki program, który ja polecam początkującym szachistom na pewno. Jest bardzo fajny, ma dużo opcji, można się nim i pobawić i no, dosyć długo tam no, z nim coś podziałać i on być może no, też podniesie jakąś siłę gry w szachy. To jest Chessmaster Grandmaster Edition. Ten program jest ogólnie dostępny w internecie, gdzieś go można kupić. Jest to wersja pudełkowa. Coś takiego wygląda. Ma bardzo dużo opcji i żeby się w tym wszystkim nie pogubić albo za szybko nie znudzić, to dobrze jest sobie wymyśleć jakąś drogę rozwoju, którą należy dziennie jakby no, stosować dziennie coś tam w tym programie, jakby pobawić się, żeby próbować się jakby wzmacniać. Zobaczcie, na początku po instalacji, jeżeli wybierzemy już właściwego użytkownika, to mamy takie trzy knefelki. Wybieramy ten pierwszy z brzegu, to jest nauka i można wybrać Akademia. I proponuję w zasadzie wszystko inne pominąć, tylko właśnie wybrać tą akademię. Z tej akademii mamy znowu możliwość wyboru trzech rzeczy i wybrać cykl Chessmaster. Ja spróbuję to rozszerzyć tutaj, żeby to było jakoś widoczne. OK. No, myślę, że coś takiego. Można dowolnie tutaj oczywiście te diagramy modelować prawym przyciskiem, jakieś przełączenie na jakieś 3D, ale najlepsza chyba szachownica to jest taka, która będzie najbardziej przejrzysta do tego, żeby cośkolwiek się uczyć na tym. I ja proponuję, żeby te wszystkie tutaj szkolenia przeprowadzić. W zależności, czy ktoś sam stwierdzi, że no już te pierwsze jakby lekcje będą dla niego za proste, to może przejść do układu średnio zaawansowanego lub nawet zaawansowanego później. Natomiast działa to w ten sposób, że po przeprowadzeniu jakiejś lekcji, jeżeli te wszystkie etapy zostaną przeprowadzone, to będzie taki ptaszek, że zostało zaliczone te zajęcie i można przejść do następnego. One są wszystkie od razu dostępne, ale oczywiście najlepiej to z jakąś chronologią przeprowadzać i od pierwszego do ostatniego.
Potem są na przykład ćwiczenia i na przykład w tych ćwiczeniach dla początkujących mamy gdzieś tam na dole takie ćwiczenie mat królem i hetmanem, mat królem i wieżą. To są te rzeczy, które już wcześniej kiedyś pokazywałem i mówiłem, że dobrze by było je trenować z kimś, żeby ktoś na przykład nam próbował sparingować i próbował się bronić wieżą, a tymczasem właśnie w tym programie mamy możliwość przetrenowania takiej pozycji, jak wygrać tutaj z przeciwnikiem przeciwko najsilniejszemu ustawieniu komputera, tak? Czyli gramy przeciwko Chessmasterowi, który jest tutaj ustawiony jako ranking 2907. No to na pewno czarny będzie się bronił najsilniej jak potrafi, więc należy tu wygrać jakoś. O, spróbuję to tutaj jakoś rozegrać. No i mamy szachmat. Jeżeli jest zadanie zaliczone, to właśnie jest coś takiego, jak tutaj widzicie, ten czerwony znacznik. Mat królem i wieżą mogę jeszcze zobaczyć. No, przeprowadzę to. Ok. I jest też znacznik tutaj mat królem i wieżą zaliczony. No dobra, to dzisiaj może powiem, skoro i jeżeli te wszystkie zadania będą zaliczone, to można przejść właśnie w te ćwiczenia, przerobić sobie ćwiczenia, potem przechodzimy na cykl średnio zaawansowany. Znowu mamy najpierw ten cykl szkoleń, czyli tam jest dużo wyjaśnień, dlaczego, a nie inaczej należy coś takiego przeprowadzić i te wszystkie taktyki są tutaj opisane. No i potem są ćwiczenia, warto czasami do tych ćwiczeń wracać i je rozwiązać kilkakrotnie. No bo na przykład, jeżeli tutaj w poziomie zaawansowanym do ćwiczeń wejdziemy sobie na przykład mat królem i dwoma gońcami, to taki mat dobrze jest kilkukrotnie przetrenować, nie tylko się go nauczyć, tylko jeszcze parę razy powrócić do niego, żeby być pewnym, że jeżeli przyjdzie coś takiego nam rozegrać w partii szachowej, no to będziemy się czuli pewniej i na pewno to wygramy.
No to korzystając z okazji spróbujemy przeprowadzić takiego mata tutaj dwoma gońcami. Przy okazji zobaczcie, bo tego jeszcze nie tłumaczyłem, jak to zrobić. Na początek najlepiej ustawić jakąś bezpieczną pozycję dla gońców. No to niech będzie to na przykład coś takiego. Ok. No i tu mamy sytuację, w której król jest odcięty od reszty pola za pomocą dwóch gońców, ponieważ jeżeli dwa gońce stoją tak, można powiedzieć, poziomo względem króla, tak jak w tym układzie, to król nie ma szans się przedostać na drugą stronę czy na bok. Jest obcięty w takim małym trójkącie tutaj. Ponieważ do gońcy dostać się nie można, pole D3, E3 jest tutaj kontrolowane przez gońce, a bokami też nie możemy się przedrzeć, dlatego że są dwie przekątne kontrolowane i dlatego nie możemy się tutaj skośnym jakimś polem przedostać. No dobra, no to teraz gońce już nam stoją fajnie. Goniec pewnie oczywiście najbezpieczniejszy będzie w centrum, ale my nie pozwolimy mu tam do żadnego centrum dotrzeć już. No i zepchniemy go na ostatnią linię, a żeby tam gdzieś zamatować go. No to teraz potrzebujemy pomóc sobie królem. <clears throat> No i mamy kolejne piętro niżej, gdzie gońce ustawiłem w taki sposób, że czarny król może już tylko chodzić na dwóch polach. Zupełnie nigdzie nie może się przedostać. I to w tej pozycji znowu jest tak zwana bezpieczna pozycja dla gońców, że nawet gdy ja odejdę gdzieś dalej królem, no to król nic nie może zrobić. Zobaczcie, zupełnie tylko jeździ sobie w tych dwóch polach. Ale teraz jest etap, w którym ja muszę <clears throat> wykonać plan matowania króla przeciwnika, czyli wybrać, w którym rogu król dostanie mata. Najlepiej wybrać ten róg, do którego król ma bliżej. Widać, że najlepiej jest dobić króla czarnego w polu A1. No więc trzeba spowodować, żeby go tam przeciągnąć. Do tego celu będzie potrzebny biały król na polu B3, dlatego żeby po tej stronie wspierał całą akcję matowania. Dobra, król oczywiście ucieka od pola A1, jasna sprawa. No teraz nie mógł nawet na B1 iść, bo jest goniec. Ale my od teraz, jeżeli król już stoi na właściwej pozycji, musimy zadbać o to, żeby król powędrował na pole A1. Czyli tak, muszę na pewno zostawić gońce na tych diagonalach, przez to, żeby król się nie przedostał. Czyli zrobię jakiś ruch wyczekujący, na przykład goniec C4.
Ale teraz muszę tym gońcem wrócić tylko dlatego, żeby zablokować pole D1. Chodzi o to, że króla chcę, żeby zaczął wędrówkę na A1. Teraz kolejny goniec na D. No i król znowu jest w takiej pozycji, że ma tylko dwa pola. Gdybym teraz zagrał goniec D3, no to byłby pat. I to byłaby no, porażka, można powiedzieć, skoro można to wygrać. Więc trzeba zrobić jakiś jeden ruch wyczekujący. Tu w zasadzie obojętnie jakim gońcem, w każdym razie trzeba zostać na tych dwóch diagonalach. O, na przykład. I teraz można już zrobić szach, a drugim gońcem szachmat. Po zaliczeniu zadania jest tutaj oczywiście zaliczenie. No i od czasu do czasu można znowu w to wejść, to jak najbardziej działa. Od nowa zadanie się nam tutaj pokaże całkowicie inny losowy układ. No i od takiego losowego układu będzie trzeba tutaj pobawić się z matowaniem. Czyli najpierw gdzieś jakiś tam układ bezpieczny, na królem do pomocy. Tu, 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 tu. I tu już są dwa gońce. Teraz spychamy króla do tej przekątnej. No to królem muszę sobie pomóc. Tutaj zeszedł. Tak, tak. Już jestem piętro niżej. Raz znowu sobie pomogę. I znowu jestem piętro wyżej i już król ma dwa pola. Teraz muszę wybrać, w którym miejscu ma być szachmat. Wybieram, żeby na H8 czarny król został zmatowany, więc króla potrzebuję na polu G6. Jestem królem na G6. To teraz będę się starał robić takie ruchy, żeby króla zepchnąć na pole H8. Król jest już na H8. Teraz będę chciał mu zrobić mata, ale nie mogę mu dać teraz szacha, ponieważ on będzie mógł się ze mną bawić. Jeżeli dałbym szacha, no to już puszczam pole wtedy F8 i muszę tak naprawdę wrócić i nic nie osiągnąłem przez to. Muszę zrobić jakiś ruch wyczekujący, zostaję wtedy na tych przekątnych i teraz już jest łatwo, szach, mat. No i w ten sposób można wracać do różnych ćwiczeń i próbować tam no, wytrenować te matowania, żeby jak najszybciej to umieć wykonywać, bo w tym treningu jest też czas, tak? Był czas? Bo nawet nie zauważyłem, chyba tak. No tak, leci czas tutaj. Na dole jest wskaźnik czasu. Ajajaj.
Ok, króla mam w złej pozycji. Nie pasuje mi, żeby on był po tej stronie. Teraz go chcę zepchnąć na pole, na tą linię A. Tak, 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 tak. No i mat nastąpi na A8. Król już stoi dobrze ustawiony. Teraz chcę, żeby była wędrówka do pola A8, czyli jedno ograniczenie, drugie ograniczenie, wyczekanie, szach i mat. Także dziękuję. Oczywiście jest tu jeszcze jedna sprawa. Tam są pewne wykłady Josha Wiskina. Akurat w tej grze. Polecam w ogóle taki film Szachowe Dzieciństwo. Warto go tam zobaczyć, ponieważ akurat no, opowiada on o ośmiokrotnym mistrzu Stanów Zjednoczonych. No i on właśnie w tym programie robi wykłady, gdzie można też się tam nauczyć i posłuchać, ale też przede wszystkim poczytać, w jaki sposób doszło na przykład do tej partii, która była w filmie. No także polecam ten program i polecam właśnie tą serię Chessmastera do przerobienia te wszystkie tutaj etapy. Początkujący, średnio zaawansowany, zaawansowany. Można spokojnie to przerobić. Także jest co robić oprócz rozgrzewki szachowej, jakichś tutaj treningów, matów, co jest bardzo ważne. No to jeszcze między innymi przerabiać te lekcje, które między innymi będą miały bardzo dużą dawkę zadań szachowych, no i próbować się tutaj w tych ćwiczeniach zmierzyć z programem. Także na tyle, dziękuję, pozdrawiam.